Cześć, tu Horyzont. Twój kompas w świecie sztucznej inteligencji. Mamy czwartek, a więc przed Wami audio newsletter premium. Posłuchaj, co dziś przygotowaliśmy w dzisiejszym wydaniu. A I od zera do zrozumienia. Kluczowe umiejętności w erze A I. Twoje ćwiczenie. Jak stać się niezastąpioną jednostką. A I w praktyce. Biblioteka narzędzi. A I. Rekomendowana biblioteka. Przełomowa książka współzałożyciela DeepMind. Polska premiera. Pamiętaj, że czwartkowe wydania to szczególny rodzaj newslettera. Jest on bowiem pełen treści, które wymagają od Ciebie zaangażowania. W czwartek stawiamy na praktykę i wysyłamy do Ciebie poradniki lub instruktaże. Nie inaczej jest dziś, więc po odsłuchu sięgnij po treści, które, nazwijmy to tak, musisz dotknąć, zbadać, otworzyć i nauczyć się ich. Oczywiście wszystko po to, aby świadomie wzrastać w erze rozwoju A I. Zaczynamy. A I od zera do zrozumienia. Wyobraź sobie, że stoisz na rynku średniowiecznego Gniezna. Wokół ciebie tętni życie miasta. Kupcy wychwalają swoje towary, rzemieślnicy pracują w pocie czoła, a w powietrzu unosi się zapach świeżego chleba. Twój syn, ledwie dziesięcioletni, pomaga ci w warsztacie, ucząc się fachu, który pewnego dnia przejmie po tobie. Choć nie możesz być pewien, co przyniesie jutro, czy miasto napadną Mongołowie, czy wybuchnie zaraza, to wiesz, że przekazywane z pokolenia na pokolenie umiejętności, takie jak uprawa roli, rzemiosło czy posługiwanie się bronią, zapewnią twojej rodzinie przetrwanie. Ale co by było, gdybyś żył w czasach, w których nie masz pojęcia, czego powinien uczyć się twój syn, by odnaleźć się w świecie za dwadzieścia lat? Witaj w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Powyższe słowa Yuvala Noaha Harariego, wybitnego historyka i myśliciela, autora bestsellerowych książek takich jak Sapiens czy Homo Deus, skłoniły mnie do napisania tego tekstu. Słowa Harariego mogą wywołać u niektórych sceptycyzm, u innych strach, a jeszcze u innych złość, ale zainspirują kilku wybranych. To właśnie dla nich piszę ten tekst. W obliczu tak niepewnej przyszłości wielu z nas zadaje sobie pytania. Jakie zawody przetrwają w ciągu najbliższych dwudziestu lat? Jakie umiejętności pozwolą odnaleźć się w świecie zdominowanym przez A I? Czego powinniśmy uczyć nasze dzieci? Ten tekst to próba odpowiedzi na te palące wątpliwości. Znajdziesz tu zarówno refleksje, jak i praktyczne wskazówki, które pomogą Ci przygotować się na nadchodzącą erę sztucznej inteligencji. Edukacja niewolników.
W trakcie researchu do tego tekstu natrafiłem na post Devona Eriksena, autora nowej powieści science fiction Theft of Fire, w którym komentuje on przytoczone wcześniej słowa Yuvala Noaha Harariego. Eriksen nie zgadza się z tezą, że w przeszłości edukacja polegała głównie na uczeniu konkretnych, niezmiennych umiejętności, takich jak uprawa roli czy jazda konna. Według niego taki model kształcenia był charakterystyczny dla niewolników. Ludzie wolni otrzymywali natomiast edukację skupioną na rozwijaniu niezależnego myślenia i umiejętności uczenia się. Eriksen przywołuje siedem sztuk wyzwolonych, liberal arts, wywodzących się ze starożytności: arytmetykę, geometrię, muzykę, astronomię, gramatykę, logikę i retorykę. Podkreśla, że choć nie uczyły one konkretnego fachu, to dawały fundamenty pozwalające młodym ludziom samodzielnie myśleć i efektywnie przyswajać wiedzę. Co ciekawe, autor zauważa, że współczesne szkoły publiczne, stworzone do kształcenia urzędników i robotników, pomijają w programie logikę, rozumowanie prowadzące do prawdziwych wniosków i retorykę, sztukę przekonywania. Sugeruje, że celowo nie uczy się tych umiejętności, by nie zachęcać ludzi do kwestionowania autorytetów. Eriksen konkluduje, że jeśli postrzegamy edukację naszych dzieci tylko jako zdobywanie konkretnych umiejętności zawodowych, to de facto szykujemy je do roli niewolników. Natomiast prawdziwe przygotowanie do wolności polega na wykształceniu uniwersalnych kompetencji, takich jak logika, statystyka, retoryka, umiejętność zbierania informacji, research, praktyczna psychologia, inwestowanie i samodzielność, agency. Moje zderzenie z rzeczywistością. Choć nie zgadzam się z Eriksenem w stu procentach, nie uważam, by system edukacji był z gruntu zły, a nauczyciele byli jedynie agentami Matrixa produkującymi niewolników, to przyznaję, że wiele mu brakuje. Ja sam przekonałem się o tym, studiując biznes w Wielkiej Brytanii. Ukończyłem studia z najwyższym stopniem, ale nie czułem, by w pełni przygotowały mnie do realnego działania. Prawdziwą szkołę przeszedłem dopiero rozwijając własne projekty. To wtedy nauczyłem się kluczowych umiejętności, o których pisze Eriksen. Retoryka i psychologia znalazły odbicie w marketingu i sprzedaży, dzięki którym stawiałem pierwsze kroki biznesowe. Moja pierwsza firma otworzyła kolejne drzwi. Poznałem wspólnika, z którym od lat prowadzę biznes na wyspach, mieszkając w Polsce. Zdobyte umiejętności i wypracowana wolność czasowa pozwoliły mi też zaangażować się w projekt Horyzont, gdzie razem z Jakubem Norkiewiczem i resztą zespołu dostarczamy treści na temat A I.
Umiejętności researchu i logicznego myślenia, objawiające się w opracowywanych dla Was artykułach, przydają się każdego dnia, a sukcesem napawa fakt, że czyta nas już niemal pięć tysięcy osób. Zaznaczę jednak, że celem tego tekstu nie jest przekonanie Cię, że jedyną słuszną drogą do A I odpornej przyszłości jest zostanie przedsiębiorcą. To po prostu ścieżka, którą sam obrałem i mogę o niej opowiadać z perspektywy własnych doświadczeń, ale doskonale wpisuje się w koncepcję Eriksena. Zgadza się. Te same zasady dotyczą również innych profesji. Weźmy na przykład programistów. Jak zauważa Sam Altman, C E O OpenAI, choć języki kodowania i narzędzia niewątpliwie będą ewoluować, to zdolność analitycznego myślenia i kreatywnego rozwiązywania problemów pozostanie kluczowa w tej branży. Innymi słowy, nie wystarczy opanować konkretny język programowania. Trzeba wykształcić w sobie umiejętność adaptacji i radzenia sobie z nowymi wyzwaniami. Przykładem niech będzie Apple. Wozniak był genialnym inżynierem, który zaprojektował Apple jeden i Apple dwa, ale to Jobs potrafił przekuć te innowacje w komercyjny sukces. Jego wizja, umiejętność komunikacji i biznesowa intuicja były kluczowe dla rozwoju firmy. Kto najlepiej odnajdzie się w przyszłości? Zgodzę się, że obecny system edukacji przygotowuje nas do bycia nowoczesnymi niewolnikami, wykonującymi jedną, specyficzną pracę przez całe życie. W przyszłości kluczowa będzie adaptacyjność, kreatywność i umiejętność samodzielnego wyznaczania celów. It is not the strongest of the species that survives, nor the most intelligent that survives. It is the one that is most adaptable to change. Prawdziwa edukacja to nauka tego, jak żyć niezależnie, jak stać się kreatywnym i odpornym, jak szybko się uczyć i adaptować do nowych narzędzi. Skoro technologicznie dążymy do zastąpienia sztucznej wąskiej inteligencji, ani tą ogólną A G I, to czy sami powinniśmy pozostawać w tyle? Perspektywa zmian może budzić lęk, ale też stwarza możliwości. Niezastąpione jednostki, które nauczą się sprawnie funkcjonować w takich warunkach, będą odnosić sukcesy bez względu na przyszłość. Najlepiej odnajdą się wyspecjalizowani generaliści. Osoby, które opanowały podstawowe umiejętności pozwalające kontrolować własną przyszłość, a jednocześnie mają specjalistyczną wiedzę w jakiejś dziedzinie i potrafią ją kreatywnie wykorzystać. Zostawiam Was z ostatnim cytatem Eriksena, który bardzo mi się spodobał. Podkreśla, że w epoce gwałtownego rozwoju A I nie możemy pozwolić sobie na bierność. Musimy wziąć przyszłość w swoje ręce. I think the era of whining is over and humanity is going places again. Autorem treści, którą odsłuchałeś, jest Oskar Korszeń. To właśnie jego historia oraz perspektywa na wyzwania, z jakimi przyjdzie nam się mierzyć lada chwila na rynku pracy.
Czy masz jakieś inne refleksje? Czy zgadzasz się z Oskarem? Jeśli masz odmienną perspektywę lub chciałbyś coś dodać, koniecznie napisz do nas. Tu w komentarzu pod filmem albo w odpowiedzi na dzisiejszy newsletter. Nie chcemy pozostawić Was tylko z refleksjami na temat przyszłości. Zależy nam na tym, abyście już teraz mogli podjąć pierwsze kroki. Na początek przygotowaliśmy dla Was zestaw pytań do autorefleksji, które pomogą Wam zidentyfikować obszary do pracy. Pytania znajdziesz w linku umieszczonym w treści maila. W tym tygodniu koniecznie sprawdźcie naszą bibliotekę. Znajdziecie tam wyjątkową książkową pozycję, zresztą rekomendowaną przez wspomnianego już dzisiaj Yuvala Noaha Harariego, Nadchodząca fala, autorstwa współzałożyciela DeepMind, Mustafy Sulejmana. W swojej przełomowej książce pokazuje on, że A I, w której pokładamy tyle nadziei, może stać się bronią obosieczną. Wreszcie, najważniejsze, praktyka. Wspólnie z zespołem opracowaliśmy dla Was bibliotekę narzędzi A I, w której znajdziecie nie tylko posegregowane narzędzia według kategorii, ale również poradniki obsługi naszego autorstwa. Koniecznie zacznijcie eksperymentować z tymi narzędziami, poświęcając na to choćby trzydzieści do sześćdziesięciu minut dziennie. I jeszcze dwa słowa o bibliotece narzędzi A I, którą zamieściliśmy w naszym narzędziowniku. To zorganizowana i skatalogowana biblioteka narzędzi opartych o sztuczną inteligencję, w której znajdują się tylko najlepsze i sprawdzone narzędzia. Co znajdziesz w bibliotece? Kategorie dla różnych zastosowań, autorskie poradniki dla większości narzędzi oraz codzienne aktualizacje. Dostęp do biblioteki oczywiście na Twojej skrzynce mailowej. I na dziś to wszystko. Tradycyjnie jednak po odsłuchu zalecam wrócić do maila. Być może znajdziesz na to czas dopiero wieczorem, ale warto utrwalić wiedzę. Polecam też przejrzeć skrzynkę w poszukiwaniu maili od nas, których nie otworzyłeś, czytelniku. Wszystko po to, aby przejrzeć ryciny, odnośniki i wzbogacić swoje kompetencje. W każdym newsletterze znajduje się super wartość, szkoda coś przegapić. Zostaw też feedback w wiadomości, a także tutaj sub i kciuk w górę mile widziany. Dziękuję za odsłuchanie. Ponownie słyszymy się we wtorek w naszym newsowym wydaniu. Audio, którego słuchałeś, było w całości wygenerowane przez sztuczną inteligencję, ale głos narratora należał do członka zespołu Horyzont, Marcina Uszyńskiego.